No i chciałem ruszyć o 9:00, a niestety mój plan się nieco zepsuł. Jezu, jak ja dziwnie wyglądam w tym ekranie. Serio tak wyglądam? Dlatego, że pada. Jak patrzę na mapę pogodową, to niedługo powinno przestać. No a szczerze to nie bez sensu wyjechać 15 minut wcześniej, być mokrym, niż odczekać tą chwilę. Więc jeszcze przez chwilę czekam. Mam nadzieję, że zaraz przejdzie. Nie wiem, czy wczoraj mówiłem, ale Amazonia pochłonęła ofiary w postaci moich okularków. Więc muszę jeszcze to ogarnąć gdzieś po drodze. Godzina 9:54. Finalnie ruszam. Troszkę późno, znaczy troszkę późno, bardzo późno. I nie wiem, kurde, jak będzie z tym Toruniem, bo do Torunia mam 2,5 stówy. Więc bardzo dużo. Dobra, wszystko zapakowane. Jezu, czuję się trochę jak na kacu. Takim wiślackim kacu. Trzeba jakoś rozruszać mięśnie i powolutku do przodu. I na wał. Międzyszmiski. Warszawa taka męcząca trochę na wyjeździe, bo non stop się gubię. W tych zjazdach, podjazdach i w ogóle. Ale dzisiaj morale słabe, bo wiem, że czeka mnie cały dzień z wiatrem w twarz. A noga się trochę rozkręciła. To będzie dzisiaj dość częste ujęcie. Z racji tego, że no jest wiatr, więc Lemondka będzie moim królestwem. Zawsze jest, ale teraz wyjątkowo. No, ale generalnie nie jest źle, bo jest 11. 20 parę kilometrów już przejechane. Jest chłodno, więc nie ma potrzeby robienia nie wiadomo ilu przerw. To są zupełnie inne warunki niż w pierwszym, drugim dniu. Szkoda, że taki upał był. Bo myślę, że tą stówę mógłbym spróbować przeatakować. A tak to nie było szans. Tu za Warszawą taki singielek po wale. Jak coś, to na dole też jest droga, też nie można jechać. I przyjemnie, pomimo że pod wiatr, to tak znośnie, nie narzekam.
A przejechany dzisiaj już 36. Średnia prędkość 18,3. Całkiem nieźle jak dla mnie. No ale zaraz będzie maczek, to prędkość spadnie do 15 albo niżej. Lub zrobię przerwę. Jaki ładny lisek. Kurde, dawno takiego ładnego nie widziałem. A przed chwilą sarna przebiegała. Więc generalnie jest ciekawie. I teraz patrzcie! Złote łuki. Żeby mnie tylko nikt nie rozjechał jeszcze. Tam taram. Tam taram, chyba tędy. Dobra, cisnę tędy. No i kwestia tych, a jest jakiś Pepco, Divers. Może coś tu ogarniemy z tymi okularami. Jusk, kto wie. Dobra, najważniejsze, że jest maczek. To jest kluczowa informacja na dziś. Po to się jeździ ultra. Wyżera. Bez wyrzutów. Pit stopy zakończone. I mam nowe okulary. Jak wam się podobam? Spoczko chyba, nie? Całkiem okej. Opuszczam Złote Łuki i jadę tam. Strasznie lubię tego singla koło twierdzy Modlin. Klimatyczny taki. Tu w ogóle po lewej mamy jeszcze Narew, która zaraz wpada do Wisły. A do mety, bo to dość ważne, 448. No Jezu, to jest to do tego Torunia. A jest godzina prawie 14. Czyli 6 plus 10 godzin jest do północy. Na dwie dychy na godzinę to nie pojadę. Chociaż nie wiem co, nie z tym wiatrem. I wiadomo, oczywiście niespodzianki po drodze różnego typu. Przez chwilę zastanawiam się, czy jednak nie Włocławek i jutro nie deptać longiem z Włocławka. Pamiętam, jak w zeszłym roku nagrywałem te łączki, że są takie ładne i w ogóle. Tylko niestety ustawiłem kamerę w ziemię. Więc w tym roku to naprawiam. Możecie zobaczyć. Znaczy nie wiem, co takiego jest w tych łąkach w ogóle. Są według mnie ładne. Ale tu ciepło na nich, powiem szczerze. Ja dzisiaj to mam taki Chwilę jest zimno, na przykład tak czekałem pod tym centrum handlowym, jak przyjedzie deszcz, tam się zrobiło tak naprawdę zimno przez chwilę. A teraz chyba z 26, 27, coś koło tego. I muszę się niestety po tej przerwie, ona była dość długa, muszę się znowu rozkręcić. Ten wiatr jest, on nie jest bardzo tragiczny, ale no gdyby wiał w plecy, to byśmy zasuwali jak szaleni. No ładnie się, ładnie się. Jakoś inaczej zapamiętałem ten odcinek za Modlinem. Nie wiem czemu wydawało mi się, że teraz cały czas po płaskim przywale aż do Płocka. Cały czas jeździmy góra-dół, wcześniej te wyrypy nad wałem. Obiecywałem wczoraj, że nie będę tyle narzekał. Ale kurde, mam naprawdę wrażenie, że ta natura się sprzysięgła w tym roku. Przynajmniej przeciwko mnie na tej Wiśle. Czyli pierwsze 2 dni upał taki, że się wytrzymać nie da. Trzeci dzień w miarę spoko. Tam troszkę popadało, ale to pół biedy. Dzisiaj co chwilę jakiś deszcz, a do tego bardzo, bardzo duży wiatr. Jak kurde mam jechać? Nie mam siły. Potrzebuję jakiejś iskierki nadziei. To miejsce też pamiętam. To podejście ostatnie to jest takie dość mocno pionowe. Ale tu przynajmniej nie wieje. O, no nieważne. Czerwieńsk nad Wisłą i standardowo chmury. No w zeszłym roku to już tu po ciemku jechaliśmy. Chyba nie nagrywałem. Już czekam na te wały przed Płockiem. Tymczasem odcinek specjalny, chyba go tak możemy nazwać. Taki singielek. Decyzja podjęta. Dzisiaj finisz we Włocławku, czyli dzisiaj zrobię dwie stówy. Bo po prostu noga nie podaje tak jak powinna. Potrzebuję się chyba zregenerować. Wiatr, który mega przeszkadza, jest dzisiaj bardzo mocny. Jutro ma być podobny, ale jutro to już jutro. No muszę sprawdzić, czy czasem jutro nie idzie północ, chociaż w sumie co mi to zmieni. I tak, i tak będzie trzeba to przejechać. No, także weryfikacja planu. Znaczy to będzie to 5 dych mniej niż planowałem. Nie tragedia.
No ale 300 będzie do mety, więc będę bardzo późno w nocy, może nad ranem. Nie wiem, no bo tam też jest trochę trudniejszych fragmentów, jest trochę podjazdów, więc zobaczymy. Ach, masakra.
To jest ten eskerek?
Proszę?
To jest eskerek?
No, szóstka. Chociaż troszkę zmieniony, bo tam koła zmieniałem i tak dalej.
Mhm.
Ale spoko, bo ostatnio jak byłem na stacji, to stały trzy koło siebie szóstki.
No dość popularny jest ten model, bo w dobrej cenie.
No ja powiem ci, że jestem w miarę zadowolony.
Też od Krossa?
Dobra, idę powiedzieć trzy słowa do ojca dyrektora. Leszku, ojcu dyrektorze, dziękujemy za łaskę, jaką nas obdarzyłeś, wyłączając ogrzewanie wraz z poniedziałkiem. Niemniej przy tej okazji przestawiłeś nawiew na twarz, co radość jazdy nam ogranicza. Ciebie prosimy, złudzeni kolarze. Miałem dzisiaj plan na Toruń, ale właśnie plan zmieniłem w głowie.
Na Bydgoszcz. Nocleg?
Ale w tym, we Włocławku, a nie w Toruniu. Bo do Torunia, jak pamiętam z zeszłego roku, to ja jechałem z Płocka. Jechałem chyba z 7 godzin, z tego co pamiętam. Długo właśnie jechałem. Nie wiem czemu wtedy, czy pogoda była zła, czy coś. Ale jechałem z 7 godzin i teraz jak sobie wyobrażam, że byłbym na czwartą, bo przecież do Płocka jeszcze kawałek jest, to raczej tak słabo, nie? Och, dobra, idę się ogarniać. Pit stop pod górze zakończony i jadę w kierunku Włocławka. No pewnie jakieś 5 godzin jazdy przede mną. Jest 19, czyli na północ około. No i generalnie by tego było mało. To jest godzina 20 i właśnie zaczęło padać. A Boże, za jakie grzechy, co to jest za dzień? To jest dramat, nie dzień. Przecież tak nie może być. Czemu się wszystko sprzysięga przeciwko mnie? Przez to, że założę tą kurtkę, pewnie za 5 minut ją ściągnę, bo to nie wygląda na dużą jakąś chmurę. Nie wiem, czy to kurwa zakładać. Ale widoczek chociaż, no, był ładny. A, nie zdążyliście. O, tu będzie. No widoczek spoczko. Pewnie nagrał Płock.
Dobra, tak wam pokażę. Sorry, że dyszę, ale było pod górę. Dobra, mamy Płock. Zachód słońca niestety już za nami. Wyjeżdżam z Płocka. Tu niestety troszkę w górę. Ale jedno, co mnie pociesza, to nawigacja pokazuje mi 21 km do najbliższego skrętu na drogę gruntową. Czyli 21 km prawdopodobnie asfaltem. I tam pamiętam, że jest po drodze Dobrzyń nad Wisłą, jak dobrze pamiętam. I tak dalej, więc spoko. Bo te 20 km szybko upłynie. No już nie wieje przede wszystkim. No tu sobie kawałek podejdę. Później, no ten skręt to ja wiem akurat, z czym się wiąże. Bo to będzie na granicy województwa mazowieckiego i kujawsko-pomorskiego. Taka kładeczka w zaroślach. Nie za fajna. Natomiast jakoś ją tam powoli przejdę, mam nadzieję, że się nie zmoczę. Zmieniłem sobie outfit na bardziej ciepłą bluzkę. W końcu ją wykorzystam. Bo trochę by mi było głupio, jakby przejechała ze mną tyle czasu bez wykorzystania. W edycji to ja mam jakieś takie swoje szczęście, żeby robić wszystkie najtrudniejsze rzeczy w nocy. No i tu kurde, no co miałem? Właśnie to jest najgorsze, że co jakiś czas są takie kwiatki. I jak są takie kwiatki, to niestety no nie da się wszystkiego zaplanować, żeby to zrobić w dzień. Po prostu się nie da. Zobaczymy, bo tu mówili, że... No i niedobrze. Tu mówili, że się nie da suchą stopą przejść. Kurna, szersza kładka niż w zeszłym roku. Tylko trzeba odpowiednio wycelować kierownicą. No dajesz kierownicza, no wprost. Ciach. Ciach, ciach, ciach. I zaraz będziemy w domu. No dobrze, w lewo, w prawo, w prawo, w lewo. Dobra, przód już prawie mamy. Kierownik teraz nie poleciał. Dobra, mamy to. I co? Suchą stopą, suchą. No dobra, tu. O kurde. Dobra. Prawie byłby dzwon, ale się udało bez. Tu jakieś patyczki. To mi chyba najlepiej będzie rower do ręki wziąć. No i trzeba uważać, bo śliskie buty.
Ale generalnie tragedii nie ma. Tu troszkę po krzaczkach. No błotka troszkę jest. Ale nie tragedia. No i mamy to już. Z tego co pamiętam koniec. No i teraz długie podejście. Więc ja się odmeldowuję i podchodzę. O, udało się dojechać do Włocławka. Do hotelu mam 3 minuty. To był straszny dzień. Czyli zrobiłem, zaraz wam powiem ile, 193 km. Z czego nie skłamię jak 160 z wiatrem w twarz. Trzy razy przeczekiwałem deszcz, a teraz na koniec jeszcze musiałem się mordować z podjazdami, których było dużo. To był straszny dzień, który chcę wymazać ze swojej pamięci. Po prostu straszny dzień. I jak to na Wiśle. Każdy plan, który wymyśliłem, się komplikował. O, wszystko po kolei. Najlepsze jest to, że na poprzedniej Wiśle może chyba raz miałem sytuację, że jakiś pies mnie chciał gonić. A teraz, jadąc do tego Włocławka, na kompletnym braku siły, kompletnym. Tych psów goniło mnie chyba, kurde, z 8. Masakra. Dobra, kończę. No dobra, jako miły akcent jeszcze wam zabytki pokażę. Nie dziękuję. Nie wiem, dobra, może przesadzam, ale nawet do hotelu nie mogę normalnie dojechać, bo tam jest remont. Więc jadę gdzieś naokoło. Dlaczego tak się dzieje? Gdzie jest to wejście zasrane? Poranny ogar, bo jest 10:45. Ciach. I otwiera mi się skryteczka. Najważniejsza miejscowość na całej trasie, tam jakieś Torunie, nie Torunie, to walić, to stary Budkomorz najważniejszy. Jechaliśmy na odcinki bardziej takie piaskowe. Przygód ciąg dalszy. Blok mi się wykręcił. Dzień dobry. O matko, jaka niespodzianka.
Takie niespodzianki to lubimy. Te krówki są co najmniej tak samo zdziwione jak ja. Dzień dobry. Dzień dobry. Bo jest tu coraz ciekawiej. O, w dupę. A nie, w sumie... No dobra. <sighs> Tego w zeszłym roku nie było. Gdzie są lepsze wschody jak nie na Wiśle? Powiedzcie mi. O mamy mam czy co, ale takie bycze konie widzę. Ojej, oj, co tu się wydarzyło? No, to trzeba się i pożywić, i uczcić. I lecieć na łowiankę. O, błogość.
Brawo! Gdzie żeś ten rower tak wywrócił?
Weź mi nie mów.